Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przygotować się do przejścia na KSeF. Jeśli korzystasz z MIA Biznes, mam dobre wiadomości. Jesteśmy już w pełni gotowi do pracy z nowym systemem. A teraz razem przygotujemy do tego Twoją firmę. Naszym zadaniem jest sprawić, żeby przejście przebiegało dla Ciebie maksymalnie gładko, bez straty czasu i nerwów. W tym filmie omówimy dziewięć ważnych tematów od przejścia na KSeF do rzeczywistego wykorzystania dla Twojego biznesu. Gotowi do działania? To zaczynamy! Czym jest KSeF i jakie ma znaczenie dla biznesu? KSeF to skrót od Krajowy System e-Faktur. Mówiąc prościej, to państwowa platforma cyfrowa, która stworzyło Ministerstwo Finansów Polski. Zmienia ona sposób, w jaki prowadzimy księgowość i komunikujemy się z Urzędem Skarbowym. Po co? KSeF ma trzy główne cele. Pierwszy. Prowadzenie obowiązkowego e-fakturowania dla wszystkich. Drugi. Usprawnienie cyfrowej wymiany danych między biznesem a administracją publiczną. Wszystko ma działać szybciej i bardziej przejrzyście. Trzeci. Ograniczenie ryzyka nieprawidłowych zwrotów V A T. System wzmacnia kontrolę, więc oszustwa stają się praktycznie niemożliwe. Teraz zobaczymy, jak działa KSeF w praktyce. Zamiast drukować faktury na papierze i przekazywać je kontrahentowi, wszystko odbywa się elektronicznie. I to właśnie tutaj MIA Biznes bardzo upraszcza Ci życie. Pozwól, że pokażę, jakie możliwości są dla Ciebie dostępne w systemie. Automatyczne wysyłanie faktur do KSeF. Śledzenie statusu faktury w czasie rzeczywistym. Otrzymywanie faktur przychodzących od Twoich kontrahentów. Wbudowany walidator, sprawdzanie faktur pod kątem błędów. Historia operacji. Wielojęzyczność. Przez nasz system możesz tworzyć faktury, wysyłać je do KSeF, otrzymywać dokumenty przychodzące i pobierać wszystko, co potrzebne. To oszczędza Twój czas i sprawia, że praca jest o wiele bardziej efektywna. Dobrze, z podstawami już się zapoznaliśmy. Teraz porozmawiajmy o terminach. Kiedy dokładne przejście na KSeF stanie się obowiązkowe dla wszystkich. Przejście będzie etapowe w zależności od wielkości biznesu. Od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku e-fakturowanie staje się obowiązkowe dla dużego biznesu. To firmy, których roczny obrót z V A T za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przekroczył dwieście milionów złotych. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do systemu dołączają wszyscy pozostali, średni i mały biznes, który obrót jest niższy od tego progu. Dla mikroprzedsiębiorstw przewidziano odroczenie do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Działa to tylko przy spełnieniu warunku, że łączna miesięczna sprzedaż to nie więcej niż dziesięć tysięcy złotych. Ale jest tutaj coś bardzo ważnego do zrozumienia. Etapowość dotyczy tylko wystawiania faktur, a odbierać e-faktury poprzez KSeF Muszą być gotowi absolutnie wszyscy. Od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, niezależnie od wielkości biznesu. Są również kategorie, które w ogóle są zwolnione z obowiązkowego korzystania z KSeF. Firmy bez oficjalnej rejestracji w Polsce. Sektor B dwa C, jeśli sprzedajesz zwykłym ludziom, a nie firmom. Korzystanie z KSeF nie jest obowiązkowe. Organizacje działające w ramach specjalnych schematów O S S nieunijna, I O S S lub zajmujące się międzynarodowymi nieregularnymi przewozami pasażerskimi. Niektóre kategorie producentów rolnych, którzy stosują ryczałtową stawkę opodatkowania. Do czasu wejścia w życie obowiązkowych terminów wszystko pozostaje po staremu. Możesz nadal pracować według starego schematu. Ale masz już teraz możliwość zacząć korzystać z KSeF dobrowolnie, równolegle ze zwykłymi papierowymi fakturami. To dobry sposób, żeby wcześniej przetestować system i przygotować zespół. Czym jest e-faktura? E-faktura to cyfrowa wersja dokumentu, która całkowicie zastępuje tradycyjną fakturę papierową. Cała praca z nią odbywa się w formie elektronicznej. Tworzenie, przekazywanie, przechowywanie. Ale ważne, żeby zrozumieć, że to nie jest po prostu plik P D F, który wysyłasz mailem. E-faktura to dokument w specjalnym formacie X M L. Co to znaczy? Informacje w nim są zapisywane według ściśle określonego standardu, który definiuje wszystkie obowiązkowe pola, dane sprzedawcy, nabywcy, towaru lub usługi, kwoty i tak dalej. Z prawnego punktu widzenia e-faktura to dokument wystawiony przez system KSeF, który otrzymał unikalny numer identyfikacyjny. Tak, możesz ją pokazać w formacie P D F dla wygody odczytu, ale w takim przypadku na dokumencie obowiązkowo musi być kod Q R, żeby można było zweryfikować, że faktura rzeczywiście została wystawiona przez system. Teraz o wymaganiach. Co trzeba wiedzieć o e-fakturach? Pierwsze, format. Dokument musi zawierać wszystkie te same elementy, co papierowa faktura, zgodnie z ustawą o V A T. Ministerstwo Finansów opracowało specjalny wzór, według którego tworzone są e-faktury. Drugie, numer KSeF. Każda e-faktura otrzymuje unikalny numer, który automatycznie generuje system. To oddzielny numer różni się od zwykłego numeru faktury, który nadaje Twoja firma. Trzecie, faktura staje się ważna dopiero po tym, jak system wyda kod autoryzacyjny. I zwróć uwagę, datą wystawienia jest moment wystawienia do KSeF, a nie data, którą wypisałeś w dokumencie. Czwarte, nie można wystawiać faktur z datą wsteczną. System po prostu nie przyjmie dokumentów z wcześniejszą datą. Fakturę trzeba wystawiać tego samego dnia, kiedy wysyłasz ją do systemu. I piąte, Za nieprzestrzeganie zasad przewidziane są poważne kary. O nich szczegółowo porozmawiamy trochę później, ale mogę powiedzieć od razu, kara może sięgać stu procent kwoty V A T z faktury. Jakie faktury obowiązkowo należy wystawiać przez KSeF? Faktury na dostawę towarów w obrębie Polski, na świadczenie usług na terenie kraju, na dostawy wewnątrzunijne, na eksport towarów. Usługi dla podatników poza Polską z odwrotnym obciążeniem V A T. Płatności zaliczkowe za wszystkie te operacje. Faktury korygujące. I nawet jeśli jesteś płatnikiem V A T, ale wykorzystujesz tylko czynności zwolnione z podatku, twoje faktury i tak przechodzą przez system. A co można wystawić poza KSeF? Faktury dla osób fizycznych, zwykłych kupujących, nie firm. Faktury pro forma. Wstępne rachunki. Jeśli chodzi o faktury dotyczące transakcji, których miejsca świadczenia znajdują się poza Polską, są tworzone w KSeF, ale przekazywane poza systemem. Z wprowadzeniem KSeF niektóre rodzaje dokumentów znikną. Faktury uproszczone. Paragony z N I P na kwotę do czterystu pięćdziesięciu złotych już ich nie będzie. Faktury, które były wystawiane przez kasy fiskalne, również odchodzą do przeszłości. Data wystawienia i data otrzymania faktury. Teraz rozłożymy na części bardzo ważny moment, jak prawidłowo określać datę wystawienia i datę otrzymania faktury w systemie KSeF. To kluczowe dla prawidłowego rozliczenia V A T, więc przyjrzyjmy się temu dokładnie. Data wystawienia. Podstawowa zasada brzmi tak. Faktura jest uznawana za wystawioną w momencie jej wysłania do systemu KSeF. Ale to działa tylko w jednym przypadku, kiedy wysłałeś fakturę do KSeF tego samego dnia, co data wskazana w samym dokumencie. A co jeśli wysłałeś fakturę później niż data, którą w niej wpisałeś? Wtedy taka faktura jest uznawana za wystawioną w trybie offline dwadzieścia cztery. Co to znaczy? Musisz wysłać ją do KSeF nie później niż następnego dnia roboczego. Na przykład na fakturze jest data dziesiątego stycznia, a wysyłasz ją do systemu jedenastego stycznia. To tryb offline dwadzieścia cztery. Musisz zdążyć do końca następnego dnia roboczego. Oddzielna sytuacja, gdy faktura jest wystawiana podczas awarii systemu w trybie offline. W tym przypadku datą wystawienia będzie ta data, którą wpisałeś w dokumencie. A datą otrzymania, jeśli nabywcą jest polski przedsiębiorca z N I P, będzie data nadania numeru KSeF, gdy system zostanie przywrócony i faktura zostanie przesłana. Ogólne terminy. Fakturę można wystawić do piętnastego dnia miesiąca następującego po miesiącu sprzedaży lub świadczenia usługi.
Można też wystawić ją z wyprzedzeniem na sześćdziesiąt dni przed wykonaniem usługi lub sprzedażą towaru. Ale co ważne, w KSeF nie można już wystawiać faktur z opóźnieniem i datą wsteczną. Nie można wystawiać na przykład daty sprzed tygodnia, a wysłać dzisiaj. System tego nie przyjmie. Data otrzymania faktury. System KSeF zmienia to, jak otrzymujemy dokumenty. Teraz każdy przedsiębiorca otrzymuje e-faktury bezpośrednio w KSeF już nadanym numerem KSeF. Oczywiście możesz ustalić z kontrahentami, żeby dodatkowo przesyłali Ci kopię w P D F mailem. Dla wygody, ale to opcjonalne, nie obowiązkowe. Ważny moment. Datą otrzymania jest data nadania numeru KSeF i to nie zależy od tego, czy otworzyłeś fakturę w systemie, czy nie, czy ją pobrałeś, czy nie. Numer został nadany, znaczy faktura została otrzymana. System nie będzie automatycznie powiadamiał Cię o nowych fakturach. Dlatego bardzo ważne jest, żeby w swojej firmie ustanowić wyraźną procedurę sprawdzania dokumentów przychodzących. To pomoże nie przegapić terminów płatności. I co trzeba rozumieć? Data otrzymania może różnić się od daty wysłania. Data wystawienia jest dzień przesłania do systemu, a datą otrzymania moment nadania numeru KSeF. Może być tak, że numer zostanie nadany dopiero następnego dnia. Na przykład wysłałeś fakturę późnym wieczorem, a numer otrzyma dopiero rano następnego dnia. Dlatego kiedy będziesz rozliczał V A T, kieruj się właśnie datą nadania numeru KSeF, a nie datą wystawienia. Zagraniczni kontrahenci i KSeF. Teraz zobaczymy, jak pracować z zagranicznymi kontrahentami w systemie KSeF. Faktura od zagranicznego kontrahenta nie trafi do KSeF i nie musisz wprowadzać jej tam ręcznie. Więc jeśli otrzymujesz fakturę od zagranicznych dostawców, co z nimi robić? Wszystko proste. System KSeF nie jest przeznaczony do ewidencjowania takich dokumentów. Dlatego po prostu przekazujesz je swojej księgowości do rozliczenia bezpośrednio, jak zwykle. Żadne dodatkowe działania nie są wymagane. A teraz odwrotna sytuacja. Co jeśli ty, polski przedsiębiorca, wystawiasz faktury zagranicznym klientom? Tu ważny moment. Takie faktury musisz tworzyć przez KSeF. Ale to nie znaczy, że faktury eksportowe omijają system. Nie tworzysz je w KSeF, jak wszystkie inne faktury. Dalej musisz pobrać te faktury z systemu i wysłać kontrahentowi wygodnym dla niego sposobem, na przykład mailem lub przez wasz zwykły system obiegu dokumentów. I jeszcze jeden ważny moment. Oznaczenie takich faktur kodami Q R Po co? Żeby kontrahent lub jakikolwiek organ kontrolny mógł łatwo uzyskać dostęp do dokumentów w systemie i zweryfikować jego autentyczność. Kod Q R to dodatkowa gwarancja przejrzystości i bezpieczeństwa. Podsumujmy kwestię zagranicznych kontrahentów. Co trzeba koniecznie wiedzieć? Faktury od zagranicznych dostawców nie trafiają do KSeF, nie trzeba ich tam wprowadzać, ujmujesz je jak zwykle. Faktury dla zagranicznych klientów obowiązkowo tworzysz przez KSeF. Pobierasz i wysyłasz kontrahentowi samodzielnie. Wskazane jest dodawanie kodu Q R do weryfikacji. Awarie i tryb offline. Teraz porozmawiamy o tym, co robić, gdy system KSeF nie działa. Jak każdy inny system, KSeF może okresowo mieć awarię lub być niedostępny. Na takie przypadki przewidziany jest tryb offline. W KSeF można wyróżnić trzy sytuacje, gdy pojawiają się problemy z funkcjonowaniem. Pierwsze to awaria KSeF, czyli awaria systemu. System przestaje działać z jakiejś przyczyny technicznej. Informacje o takich awariach publikują w Biuletynie Informacji Publicznej lub pokazują bezpośrednio w programach do wystawiania faktur. Drugie to niedostępność, czyli zaplanowana niedostępność. To gdy z góry wiadomo, że system będzie niedostępny na przykład z powodu prac technicznych. Ministerstwo Finansów z wyprzedzeniem publikuje o tym komunikaty. I trzecie, awaria po stronie przedsiębiorcy. To, gdy problemy występują u Ciebie, na przykład nie masz dostępu do internetu albo masz usterki techniczne ze sprzętem. Co robić w każdym z tych przypadków? Możesz wystawić fakturę poza system KSeF w trybie offline, ale ważne, taki dokument i tak musi być zgodny z wymaganym formatem, bo później trzeba będzie przesłać go do systemu. Fakturę wystawioną poza KSeF zaleca się od razu przekazać nabywcy w wygodny sposób, na przykład jako P D F, mailem lub nawet w formie papierowej. Zwróć uwagę, faktura wystawiona w trybie offline, czy to awaria niedostępności, offline czy offline dwadzieścia cztery, musi zawierać dwa kody Q R. Pierwszy kod Q R jest potrzebny, żeby w przyszłości uzyskać dostęp do faktury w KSeF i zweryfikować dane w niej. Drugi kod Q R pozwala potwierdzić tożsamość osoby, która wystawiła fakturę. Jeśli była awaria systemu KSeF, masz siedem dni roboczych od momentu usunięcia awarii. Przy czym jeśli w ciągu tych siedmiu dni system znowu się zepsuje, odliczanie zaczyna się od nowa, od momentu usunięcia nowej awarii. Jeśli była zaplanowana niedostępność, wtedy termin jest krótszy, tylko jeden dzień od momentu przywrócenia dostępu. Jeśli problem był po Twojej stronie, na przykład nie miałeś internetu, Fakturę trzeba będzie przesłać najpóźniej następnego dnia roboczego po jej wystawieniu. To samo dotyczy trybu offline dwadzieścia cztery. Jeden dzień roboczy na przesłanie. Zapamiętaj główne. Tryb offline to tymczasowe rozwiązanie. Faktura i tak musi trafić do systemu w określonych terminach. Inaczej mogą być zastosowane kary. O nich porozmawiamy trochę później. Data wystawienia i otrzymania faktury poza KSeF w razie awarii. Teraz szczegółowo przyjrzymy się, jak określa się daty wystawienia i otrzymania faktur, gdy pracujesz poza systemem KSeF, czyli w przypadku awarii. Tutaj obowiązują nieco inne zasady niż w trybie normalnym. Zacznijmy od daty wystawienia. Kiedy wystawiasz fakturę poza KSeF z powodu awarii, datą wystawienia jest dzień jej faktycznego wystawienia, czyli ta data, którą wpisałeś w dokumencie. To wyjątek od ogólnej zasady. Pamiętasz, mówiliśmy, że zwykle datą wystawienia jest dzień przesłania faktury do KSeF. No więc przy awariach ta zasada nie działa. Tutaj ważna jest właśnie ta data, którą wskazała osoba tworząca fakturę. Teraz o dacie otrzymania. Tutaj jest nieco bardziej skomplikowanie. Jeśli podczas awarii KSeF wysłałeś fakturę nabywcy poza systemem, na przykład mailem w P D F, to datą otrzymania jest dzień, kiedy nabywca faktycznie ją otrzymał. A jeśli nie wysłałeś faktury nabywcy oddzielnie i stała się ona dostępna dopiero po przesłaniu do systemu, wtedy obowiązują ogólne zasady. Data otrzymania jest określana dniem nadania numeru KSeF. Oddzielny przypadek, gdy pracujesz w trybie offline lub offline dwadzieścia cztery, a nabywca jest polski przedsiębiorca z N I P, w takiej sytuacji datą otrzymania zawsze jest dzień nadania numerów KSeF, niezależnie od tego, czy wysłałeś mu fakturę oddzielnie, czy nie. Faktury korygujące. Faktury korygujące też można wystawiać do dokumentów, które zostały wystawione poza systemem. Jest tylko jeden wymóg. Takie korekty obowiązkowo trzeba przesłać do KSeF. I jeśli dokument pierwotny ma już numer KSeF, musisz go wskazać w korekcie. Jeśli pracujesz w trybie offline dwadzieścia cztery, to na przesłanie faktury korygującej do KSeF masz jeden dzień roboczy, czyli te same terminy, co dla zwykłych faktur w tym trybie. Podsumujmy. Przy awariach systemu data wystawienia to ta data, którą wskazałeś w dokumencie. Data otrzymania zależy od sytuacji. Albo dzień faktycznego otrzymania poza systemem, albo dzień nadania numeru KSeF. Korekty można wystawiać do dokumentów offline, ale obowiązkowo trzeba je przesłać do systemu w ustalonych terminach. Kary w krajowym systemie e-faktur.
A teraz porozmawiamy o karach. Jakie sankcje są przewidziane za naruszenia w systemie KSeF? Krajowy system e-faktur przewiduje kary w trzech przypadkach. Pierwsze, jeśli w ogóle nie wystawiłeś faktury ustrukturyzowanej przez KSeF, chociaż byłeś zobowiązany to zrobić. Drugie, jeśli wystawiłeś fakturę niezgodną ze wzorem podczas niedostępności KSeF lub awarii. To dotyczy sytuacji, gdy system nie działa lub masz problemy z oprogramowaniem podłączonym do KSeF. W takich przypadkach i tak trzeba wystawić fakturę według prawidłowego wzoru. I trzecie, jeśli nie przesłałeś do KSeF w ustalonym terminie faktury, którą wystawiłeś poza systemem, na przykład podczas awarii lub w trybie offline. Wysokość kary zależy od tego, czy na fakturze jest V A T, czy nie. Jeśli na fakturze jest V A T, kara może wynieść do stu procent kwoty V A T. Jeśli faktura jest bez V A T, kara może wynieść do osiemnastu przecinek siedem procent całkowitej kwoty faktury. Ale zwróć uwagę, to maksymalne stawki. Faktyczna kara zależy od wielu czynników. Skali naruszenia, czy się powtarza, czy działałeś w dobrej wierze. Kiedy zaczną obowiązywać te kary? Do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to okres nauki. W tym czasie nie będzie kar za błędy. To czas na adaptację, na testowanie systemu, na to, żeby wszyscy nauczyli się pracować prawidłowo. A od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zaczynają się pełne kary. Okres ulg się kończy i będą stosowane sankcje za wszystkie naruszenia z kontrolami i karami w pełnym wymiarze. Jak uniknąć kar? Oto kilka prostych zasad. Zawsze korzystaj z KSeF z wyjątkiem przypadków rzeczywistej awarii systemu. Prowadź ewidencję faktur i dat ich wysyłki do KSeF. Śledź to uważnie. Przestrzegaj terminów. Przypominam, jeden dzień roboczy dla trybu automatycznego, siedem dni po awarii KSeF. Używaj prawidłowego formatu dokumentów. Szkolenie pracowników. Wszyscy, którzy pracują z fakturami, powinni zrozumieć zasady. Jeśli system wykryje naruszenia, wyślą Ci powiadomienie. Będziesz miał siedem dni na przedstawienie wyjaśnień. Dlatego ważne jest regularne sprawdzanie, czy wszystkie faktury trafiły do KSeF, czy terminy są przestrzegane, czy używany jest prawidłowo format. Jeśli dostałeś powiadomienie, współpracuj z organami podatkowymi. Szybko poprawiaj błędy. To może złagodzić sankcje. Korzyści z wdrożenia KSeF dla biznesu. I oto dotarliśmy do najprzyjemniejszej części. Porozmawiajmy o korzyściach. Tak, przejście do KSeF to dodatkowa praca i nowe wymogi, ale przynosi firmom rzeczywiste, praktyczne korzyści, które mogą znacznie zwiększyć efektywność Twojego biznesu. Zacznijmy chyba od najbardziej atrakcyjnej korzyści. To przyspieszenie zwrotu V A T. Po przejściu na e-faktury maksymalny termin zwrotu V A T skraca się z sześćdziesięciu do czterdziestu dni, czyli całe dwadzieścia dni szybciej. Dla wielu firm to bardzo istotne, szczególnie gdy mowa o dużych kwotach. I co ciekawe, ten bonus działa już teraz, gdy system jeszcze nie jest obowiązkowy. Czyli jeśli zaczniesz korzystać z KSeF dobrowolnie już teraz, od razu otrzymasz tę korzyść.
To dobra zachęta, żeby nie odkładać przejścia na ostatnią chwilę. System pomaga uniknąć błędów w fakturach, przez które często opóźniają lub w ogóle odmawiają zwrotu V A T. Dzięki automatycznym weryfikacjom w KSeF wszystkie obowiązkowe pola są wypełniane prawidłowo. Format jest zachowany, szanse na odmowę z powodu nieprawidłowo wystawionych dokumentów stała się znacznie mniejsza. Druga duża korzyść to automatyzacja obiegu dokumentów. KSeF znacznie ułatwia pracę z dokumentami finansowymi. Jednolity system pozwala zautomatyzować cały proces, od wystawienia faktury po jej weryfikację i przechowywanie. I trzecia wielka korzyść – uproszczenie przechowywania i archiwizacji dokumentów. To bardzo ważny moment. Firmy nie muszą już samodzielnie dbać o przechowywanie faktur. System niezawodnie przechowuje wszystkie wystawione i otrzymane faktury przez dziesięć lat. Nie trzeba myśleć o serwerach, kopiach zapasowych, ochronie przed utratą danych. Wszystko to bierze na siebie krajowy system e-faktur. Więc tak, przeszliśmy przez wszystkie kluczowe aspekty pracy z krajowym systemem e-faktur. Przejdźmy jeszcze raz przez najważniejsze rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze, KSeF to nie jest po prostu nowa procedura biurokratyczna. To cyfryzacja procesów biznesowych, która upraszcza pracę z dokumentami i przyspiesza zwrot V A T. Po drugie, terminy dla dużego biznesu od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, dla średniego i małego od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, dla mikroprzedsiębiorstw z niewielkim obrotem do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Ale pamiętaj, odbierać e-faktury wszyscy muszą już od pierwszego lutego. Po trzecie, system przewiduje tryb offline na wypadek awarii. Zawsze będziesz mógł wystawić fakturę, nawet jeśli KSeF tymczasowo nie działa. Najważniejsze to przestrzegać terminów przesyłania do systemu. Po czwarte, kary. Do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązuje okres ulg. To czas na naukę i adaptację bez sankcji. Ale od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku rozpocznie się pełna kontrola, więc lepiej przygotować się wcześniej. I po piąte, jeśli pracujesz z MIA Biznes, masz już wszystko, czego potrzebujesz. Nasz system w pełni obsługuje KSeF. Tworzenie faktur, wysyłkę, odbiór, śledzenie statusów, wbudowany walidator, automatyczne przechowywanie. Nie odkładaj przygotowań na ostatnią chwilę. Wykorzystaj ten rok przed obowiązkowym przejściem, żeby spokojnie przetestować system, przeszkolić zespół, skonfigurować wszystkie procesy. Zacznij od małych kroków. Spróbuj wystawić kilka faktur przez KSeF. Dobrowolnie. Zobacz, jak działa, gdzie mogą pojawić się trudności. Tak zdążysz wszystko dopracować bez pośpiechu i stresu. Pamiętaj, przejście na e-fakturowanie to nie tylko obowiązek, ale i szansa. Szansa, żeby uczynić pracę Twojej księgowości szybką, dokładniejszą, bardziej przejrzystą. Jeśli masz pytania lub potrzebujesz pomocy z konfiguracją, zespół MIA Biznes jest zawsze do dyspozycji.
Jesteśmy gotowi pomóc Ci na każdym etapie przejścia. Przejście na KSeF to duża zmiana, ale jesteś na nią gotowy, szczególnie z odpowiednimi narzędziami. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnych filmach.